Szanowni Państwo, gdybym zadał Państwu pytanie, czy może powstać tego typu dokument, naj, naj, jeden z najważniejszych dokumentów strategicznych w państwie, który nie będzie się w ogóle posługiwał pojęciem racji stanu, w ogóle takie pojęcie się nie pojawi w tym dokumencie. Czy może powstać taki dokument, który nie będzie się odnosił do położenia geograficznego Polski? To znaczy nie będzie w ogóle mówił o, o Niemczech czy o Białorusi, w ogóle nie pojawią się nazwy tych państw. I wre- czy może powstać taki dokument wreszcie, czy, który nie będzie się odwoływał do aktów nadrzędnych, takich jak Konstytucja Rzeczpospolitej czy Ustawa o powszechnym obowiązku Rzeczpospolitej, ale będzie się odwoływał wprost do rezolucji, jednej z rezolucji międzynarodowych, która wprowadza perspektywę gender do polityki bezpieczeństwa? To myślę, że spora część z Państwa odpowiedziałaby, że nie, że to byłby żart, że to byłoby coś niepoważnego, że taki dokument nie mógłby powstać na poziomie, na szczeblu strategicznym. No niestety, odpowiedź na wszystkie powyższe pytania brzmi tak w odniesieniu do strategii bezpieczeństwa Rzeczypospolitej Polskiej podpisanej przez prezydenta Andrzeja Dudę w dniu dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego roku.